Witam, kochani. Dziękuję bardzo za wasze reakcje. Witam też nowych subskrybentów. Nie spodziewałem się takiej liczby. Jesteście naprawdę niesamowici. Dziękuję za pytania, szczególnie Darkowi Piotrowskiemu. Darku, jeśli chodzi o praktykę, to nie ma jej. Praktyka jest iluzją. Jedyne, co możesz zrobić, to w chwilach, gdy odczuwasz strach lub pojawia się zatroskanie, po prostu użyj tego, co nazywam kryzysową uwagą. Taką, która pojawia się w sytuacjach kryzysowych, na przykład gdy coś zgubimy albo gdy coś niespodziewanie się wydarzy. Wtedy naprawdę poświęcamy sobie uwagę i wykorzystując ten rodzaj świadomości, obserwujemy to, co dzieje się tu i teraz. Nie pozwalamy, by myśl tworzyła przyszłość. Ego nie może istnieć bez przyszłości. To jego podstawa funkcjonowania. Ego to ruch myśli, a więc pamięć, ruch do teraźniejszości, modyfikacja i tworzenie domniemanej przyszłości. Jeśli zdamy sobie sprawę, że centrum ja jest tylko wyobrażeniem, nie ma przyszłości. Co oczywiście nie znaczy, że nie mamy zaplanować sobie drugiego dnia. Chodzi o to, by myśl nie przeniknęła do sfery psychologicznej i by nie, nią się nie stała. W stanie kryzysowej świadomości tak naprawdę nie ma czegoś takiego jak pamięć. Jest tylko tu i teraz. To jest inny rodzaj naszej przestrzeni. Tak jak mówiłem wcześniej, umysł, gdy styka się z wydarzeniem, z rzeczywistością, z czymś faktycznym, natychmiast tworzy domniemanie, obraz, wizerunek i zawsze podąża za tym obrazem. Tak zwani konspiracyjni youtuberzy świetnie to wykorzystują. Mówią nam o U F O, o innych rasach obcych, a nasz umysł natychmiast tworzy obrazy na bazie tego, co słyszymy. Tworzy domniemania, przypuszczenia. Bez głębszego analizowania podąża za domniemanym obrazem. Choć nikt nigdy nie widział obcych z innych planet czy wymiarów. Już tworzone są domniemania o ich rasach, o ich preferencjach w jedzeniu.
Niestety wielu zarabia na tym schemacie działania umysłu, bo czasem nie liczy się prawda, ale oglądalność. Dlatego, że nasz wizerunek tworzy wyobrażenia na zasa-, na zasadzie domniemania. Jesteśmy uwikłani w pułapkę. Wielu ludzi szuka sensacji, bo to pobudza emocje i będą podążać za domniemaniami, wyobrażeniami, przypuszczeniami. Oglądamy jasnowidzów mówiących o krachach na giełdzie, o załamaniu rynku światowego, o rozpadzie społeczeństw, o zbliżającej się wojnie. To wszystko wiąże się ze strachem i paniką, bo nasze umysły to narzędzia ochrony biologicznego życia. Umysł będzie tworzył domniemania na temat i będzie za nim podążał. Tak naprawdę ludzki problem leży w strukturze ego i ja. Żyjemy w imieniu czegoś, czego realności nigdy nie sprawdziliśmy. Zakładamy realność istnienia takiej osoby. Co więcej, dzielimy się wspólnie tą wiarą, że jesteśmy odseparowanymi jednostkami. Boimy się śmierci, choć realność jest taka, że nikt na tym świecie nie wyjdzie z tego, co nazywamy życiem, żywy. Ale umysł nie jest zainteresowany rzeczywistością. Umysł będzie podtrzymywał iluzję swojego istnienia. Może w momencie jakiejś tragedii, gdy nie będziemy już dłużej mogli tego wszystkiego wytrzymać, iluzja odseparowanej jednostki po prostu pęknie. To bardzo ważne, by obserwować nasze myśli, by zobaczyć schemat ich działania. Jeśli oglądamy jakieś wideo i jesteśmy w przestrzeni tu i teraz, łatwo zauważymy bezsens naszych reakcji, naszego umysłu, a także nonsens takich filmów czy programów. Rzeczywistość jest bardzo prosta, ale nasze umysły bardzo złożone, skomplikowane. Niestety nie ma żadnej techniki, która uczy uważności. Ona albo jest, albo jej nie ma. Identyfikacja zaczyna się każdego ranka, kiedy się budzimy. Dostałem diagnozę rak i każdego ranka po przebudzeniu zaczyna się dramat od przypominania sobie. Bo przypominam sobie tragedię, która się dzieje, albo mój umysł ją tworzy.
Albo kiedy opuszcza nas partner czy partnerka, umysł natychmiast nawiązuje kontakt z naszym centrum, tworzy wyobrażenia, przypuszczenia, tworzy myśli, w jakim strasznym stanie jesteśmy, w jakiej boleści żyjemy. Tworzymy domniemania, tworzymy wyobrażenia, a w związku z tym, co za tym podąża, nasze emocje. To dzieje się tak, jak po włączeniu komputera startuje system, na przykład Windows. Kiedy zobaczymy ten schemat w świadomości, gotowości, w takim alercie, będziemy to obserwować, nasz umysł już dłużej nie będzie kontaktować się z odseparowanym ja. Pojawi się coś, co będzie to obserwowało, będzie tego świadome, świadome tego schematu. Taka obserwacja, taka świadomość dokonuje się w innej przestrzeni, w innej niż to ego ja. W świecie wirtualnym wiele mówi się o oświeceniu, o wyzwoleniu i również na tej podstawie nasz umysł tworzy domniemania, tworzy obrazy, przypuszczenia. Wtedy można, może warto zwrócić uwagę na tego, kto chce być oświecony. Pewien rodzaj przebudzenia nie jest doświadczeniem spektakularnym. To jest coś bardzo naturalnego. Może odbywać się zupełnie spokojnie. Nasz umysł może nawet tego nie zauważyć, bo działa w spowolnieniu, działa w przeszłości. Może czasem to trwać tygodniami, aż zauważymy pewne zmiany w sobie, w swoim działaniu. Jest znany przypadek pewnego mnicha, który poświęcił całe swoje życie w poszukiwaniu oświecenia. Przez dekady siedział w odosobnieniu i w pewnym momencie, gdy zdał sobie sprawę, że tak naprawdę ściga wyobrażenie, że tak naprawdę nie jest to możliwe, dał sobie spokój. Za jakiś czas przemiana nadeszła zupełnie niespodziewanie. Druga historia wiąże się ze znanym nauczycielem Zen Shunryu Suzukim, który przyniósł Zen Soto do Stanów Zjednoczonych z Japonii.
Podczas jednego z wykładów ktoś zapytał go, dlaczego nigdy nie mówi o swoim doświadczeniu oświecenia. Wtedy jego żona, Amerykanka siedząca gdzieś z tyłu, wybuchnęła śmiechem. Powiedziała głośno, bo on nigdy tego nie miał. Nasze cierpienie związane jest z tym, że czujemy się wyizolowani i dlatego chcemy się wyzwolić. A tak naprawdę wyzwolenie jest jeszcze jedną iluzją umysłu, jeszcze jedną projekcją. Czemuż nie żyć w spokoju ze sobą, w jak najbardziej naturalnej przestrzeni tu i teraz, z pełną uwagą i świadomością? Czemu nie zaakceptować realności życia i zaakceptować to, że nic nie jest gwarantowane? Nie ma czegoś takiego jak sprawiedliwość, nie ma czegoś takiego jak bezpieczeństwo. Jeśli zachodzi potrzeba sprawiedliwości czy bezpieczeństwa, zachodzi pytanie, dla kogo? Życie gra swoimi kartami. Ktoś wsiada do samolotu, który za chwilę ulegnie katastrofie. Wszyscy giną. Czy jest w tym jakaś sprawiedliwość? Czy możemy sobie cokolwiek zagwarantować? Jeśli kocha-, kochamy kogoś mocno, czy możemy zagwarantować, że ten związek będzie trwał wiecznie? Zamiast zamartwiać się przyszłością, po prostu odetchnij, odetchnij i zobacz, że ten, kto chce bezpieczeństwa, jest iluzją. Nie jesteśmy w stanie zagwarantować, że coś nam z ręki nie wypadnie, albo że się nie potkniemy i nie przewrócimy. Nie jesteśmy w stanie przewidzieć wypadku drogowego, bo chwila nieuwagi nie może zakończyć nasze życie. A co tak naprawdę umrze? Hmm. Iluzja separacji. Popatrz dookoła i powiedz sobie, ja jestem tym światem, a ten świat jest mną. Czy jest sens się martwić? Warto robić wszystko, by chronić swoje życie, ale czy warto z tego tytułu wpadać w paranoję i konflikty wewnętrzne, tworzyć dramaty? Dbanie o siebie nie musi oznaczać depresji, strachu czy codziennych trosk, konfliktów. A więc może usiądź spokojnie i pozwól światu też się uspokoić. Ktoś zapytał mnie o moje życie osobiste, jak dostałem się do Nowej Zelandii. No cóż, najważniejsze rzeczy w życiu dzieją się zupełnie przypadkowo i nieoczekiwanie. Na początku lat dziewięćdziesiątych wraz z moją dziewczyną postanowiliśmy wyjechać z Polski.
Robiliśmy różne próby, mieliśmy wiele idei i kiedyś zupełnie przypadkowo zobaczyliśmy małe ogłoszenie w gazecie o pomocy w emigracji do Nowej Zelandii. No i mając gdzieś z tyłu głowy, że może to być po prostu kolejne oszustwo, zaufaliśmy. Wysłaliśmy wymagane papiery i pieniądze. Po półtora roku oczekiwania nagle stało się. Przyszła wiadomość od naszego agenta. Proszę wysłać paszporty do ambasady Nowej Zelandii po wizy stałego pobytu. Ot tak to wszystko. Tak naprawdę nie miałem wielkiej nadziei, że to się wydarzy. No i cóż, stało się. Czy chciałem tego, czy nie. A z tym wyjazdem wiąże się pewna mistyczna opowieść, ale o tym może w innym odcinku, w którym poruszę niezwykłe rzeczy, które spotkały mnie w moim życiu. A teraz dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Dziękuję. I cóż, bądźcie szczęśliwi, dbajcie o siebie i radujcie się. Nie martwcie się, nie ma o co. Dziękuję serdecznie. Do zobaczenia.